Nawałnica, która około południa przeszła nad regionem, trwała kilkanaście minut, a skutki, jakie wyrządziła, będą usuwane jeszcze przez kilka godzin. Burza wywołała komunikacyjny chaos. Wiele dróg zatarasowały powalone drzewa, a na przejezdnych trasach tworzyły się gigantyczne korki. Gałęzie i całe drzewa spadły na wiele samochodów w regionie. W Białogardzie drzewo runęło na przystanek autobusowy i zaparkowany na ulicy Pomorskiej samochód dziennikarza Radia Koszalin.
Czekaj, infolinia, co tu jest?
Na 1 maja drzewa zwaliły się na dwa kolejne auta.
To właściwie był moment, także jechaliśmy i tak jak tata opowiadał, nagły podmuch był i tak jakby samochód na lewą stronę miał się no, lekko skierować i mieliśmy już prawie dachować, tak było takie odczucie, ale nagle wyrównaliśmy, tylko wpadła z przodu gałąź i już całe drzewo na nas. Pierwszy mój odruch jaki był, to wzięłam telefon i na gwiazdkę 112 dzwoniłam, naprawdę. Ale nie mogłam się dodzwonić, więc mówię, wysiedliśmy, a cały czas lało, także skryliśmy się tutaj w tym sklepie obok.
Dwa inne pojazdy zostały przygniecione na ulicy Piłsudskiego w Koszalinie przed budynkiem Radia Koszalin. Strażacy co chwilę wyjeżdżali do interwencji. Wielu z nich ściągnięto do pracy z domów. Nawałnica nie oszczędziła linii energetycznych, trakcji kolejowych i budynków. Gospodarz z miejscowości Gąskowo pod Kołobrzegiem już liczy straty.
Całe szczęście nie jest zerwany kabel. Tutaj ja tak z okna patrzyłem, to wszystko wyszło tak jak gdyby z tej strony i tu jak gdyby się odbiło, te drzewa połapało i dalej już się uspokoiło w tamtą stronę. Nie? No bo tak to wszystkie te czubki są połamane. Nie?
Jeszcze przez wiele godzin na drogach mogą leżeć gałęzie. Policjanci i strażacy apelują do kierowców o ostrożną jazdę.
Drzewa trzeba było.